Już jadą ze mną, nie spać kamerzysta. Nie oglądają.
Nie łap!
1-0.
Pięć, pięć.
Tak jest, jedziesz, jedziesz, do przodu, jedziesz! Brawo!
Trzymaj się!
Koniec spotkania KPW Okocimski Brzesko, Stal Stalowa Wola 3-3. I tym oto sposobem Okocimski utrzymuje się.
Tomek, remisujemy to spotkanie 3-3. Chodzi do przerwy, mogło być już 3-0, a nawet i więcej. Pierwsza połowa to chyba bardzo przespana, w drugiej połowie chyba, a szczególnie w przerwie, chyba jakiś wstrząs w szatni nastąpił, bo zupełnie inny zespół wyszedł na boisko.
No tak, pierwsza połowa całkowicie fatalna. Graliśmy trochę jak dzieci we mgle, oni rozgrywali piłkę, robili akcje, a myśmy się przyglądali, nie wiadomo dlaczego, niby się mobilizujemy. Każdy się stara, no nie wiem, ale tak to jakoś wygląda niemrawo, no i nam Okocimski strzela jedną, drugą, później mają sytuację, tam wybijamy z linii, piłka się kotuje. Dobrze, że ta połowa trwała tylko 45 minut, no bo jakby trwała dłużej, to mogłoby już być dawno po meczu, no ale wiadomo, w przerwie było gorąco bardzo i siekiery wisiały w powietrzu, także było mocno gorąco i wyszliśmy zmobilizowani na drugą połówkę. Udało nam się strzelić jedną, drugą bramkę, później trzecią.
No i później trochę się cofnęliśmy, jak to mamy w zwyczaju, no i dostaliśmy później bramkę na 3-3 i ciężko było już później ruszyć, no bo taka pogoda dzisiaj, wiadomo, dla jednych i dla drugich, ale już kosztowało nas ta druga połówka dużo sił i chcieliśmy jeszcze coś zawiązać tam z przodu, spróbować, no ale już było ciężko, no i niestety tylko remis.
Tomek, dzisiaj ten remis jednak daje nam dalej szansę awansu, bo patrząc na wyniki innych drużyn, no jednak musimy wygrać ostatnie spotkanie z Błękitnymi, żeby dalej liczyć się w walce o ten awans.
No tak, to jest pierwsza i podstawowa rzecz, że musimy wygrać z Błękitnymi, a później dopiero cokolwiek patrzeć na tabelę, bo to będzie bardzo, bardzo ważny mecz, no i myślę, że wyjdziemy na niego zmobilizowani tak jak na drugą połowę.
Powiedz mi, jak tobie się dzisiaj grało w tym ciężkim upale, bo też chyba tam zszedłeś, no nie?
No, było ciężko, wiadomo, no taka pogoda, no to nie, no ciężko się biega, ciężko się oddycha, no ale przeciwnik miał taką samą pogodę i jakoś potrafili grać, biegać i ja uważam, że każdy powinien dawać z siebie tyle, ile ma i żeby zejść z tego boiska na kolanach. Nie wiem, jak to wyglądało, ja nie lubię siebie oceniać. Mogę powiedzieć tylko, że się starałem, no bo dla mnie był to bardzo ważny mecz już. Mogę takiej szansy nie mieć, żeby awansować.
Powiedz mi, jak ty w imieniu drużyny, w jaki sposób zaprosiłbyś kibiców Stali na przyjście na to spotkanie z Błękitnymi, gdyż jak wiadomo ten mecz będzie za darmo, więc tutaj ze strony kibiców przydałby się zresztą gorący doping dla was.
Tak, wszystkich bardzo zachęcam, żeby przybyli w niedzielę na nasz stadion, bo będzie to, wiadomo, sezon trwa 30 ileś tam kolejek, a tak się złożyło, że w tym meczu będzie praktycznie wszystko się decydować i bardzo byśmy chcieli, żeby kibice stworzyli atmosferę porównywalną z tymi meczami nawet pucharowymi, kiedy to niesieni dopingiem potrafiliśmy nawet rywalizować i grać jak równy równym z drużynami Ekstraklasy. Także zachęcam jeszcze raz, żeby wszyscy przybyli, jak najwięcej osób zjawiło się na Hutniczej i ponieśli nas razem do pierwszej ligi.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Remisujemy to spotkanie 3-3, ale nadal nie tracimy szans na awans.
No, cieszy mnie to, że mamy jeszcze taką szansę. No, troszkę dzisiaj brakło, ale mówię, to już za nami. Skupmy się na tym meczu, co jest przed nami teraz. <clears throat>
Powiedz mi, jak tobie się dzisiaj broniło w tym skwarze, na tym gorąco dzisiaj, zresztą było dla obydwu drużyn, ale nie było łatwo.
Nie było łatwo, zwłaszcza w pierwszej połowie. W drugiej połowie udowodniliśmy, że potrafimy grać. No ale znowu czegoś zabrakło. Rzut wolny, bramka. No i remis, a byliśmy tak blisko już.
Czy możesz zdradzić, co się działo w przerwie spotkania, skoro wyszliście na drugą połowę tak zmotywowani, że to był zupełnie inny zespół niż ten, który grał w pierwszej połowie?
Czy co się działo? No, musieliśmy jakoś zareagować, bo po pierwszej połowie powinniśmy przegrywać przynajmniej z 5-0, bo przeciwnik robi z nami co chciał, a mówię, to mogło się źle skończyć. No i super, że tak drużyna zareagowała. To jest duży pozytyw. No ale musimy grać tak od początku, bo <clears throat> no mówię, mogliśmy przegrywać w tej pierwszej połowie dużo więcej.
Tomek, jak ty jako kapitan drużyny byś zaprosił kibiców na ten ostatni mecz w sezonie, a może i przedostatni?
No myślę, że nie trzeba nikogo zapraszać. Z tego co wiem, to wejściówkę za darmo, tak? No także no mecz dla nas kolejny, najważniejszy i myślę, że pomogą nam. Frekwencja była średnia w tym sezonie, także no myślę, że nam pomogą, bo przyjemnie się grało w pucharach przy tylu takiej frekwencji i myślę, że można by to powtórzyć.